Hello everybody, today it is Rudy Kotek and today I wanna tell you how I feel about 300 subów. Dziękuję wszystkim za ten niezwa, nie, nie, ten, za ten świetny wynik. Nie spodziewałem się nigdy takiego czegoś. To jest piękne, że jak taki Rudy Kot jak ja zdołał osiągnąć ponad 300 subów. To jest najpiękniejsza rzecz, jaka się kiedykolwiek zdarzyła w wszechświecie. I dziękuję każdemu, kto jest odpowiedzialny za to, co się stanęło. Dan, dan, dan. Piękna rzecz, piękna rzecz. Thank you very much for this. Dawajcie lajki pod każdym filmem, suby. Tutaj Insta, Twitter, Grzybowska Pa, Discord, Twitchus. Wszystko dawajcie, subujcie. I no, i to tyle. I dzięki za 303 suby. Kocham was chyba, albo nie, nie wiem, o. Nienawidzę was, pa. To cię kocham. Hello.